Kłaniam się, tutaj Bartek Szemraj ze Strefy Przemian, a dzisiaj będziemy mówić o tym, jak można zoptymalizować pracę tarczycy, czyli jak sobie poprawić życie, mając niedoczynność tarczycy, na przykład chorobę Hashimoto. Serdecznie zapraszam. Podzieliłem sobie standardowo ten film na kilka punktów, a pierwszą, najważniejszą rzeczą, którą chcę teraz powiedzieć, to jest to, że pamiętajcie, pamiętajcie proszę, że suplementy to jest uzupełnienie diety, uzupełnienie stylu życia, więc to nie jest tak, że możemy olać to, co jemy, możemy nie być aktywni fizycznie, możemy spać po pięć sześć godzin. Niektórzy w sumie mogą, jeżeli dobrej jakościowo, ale większość osób, dla większości osób pięć sześć godzin to jest za mało. Możemy totalnie nie dbać o nasze jelita, możemy cały czas się stresować, weźmiemy kilka suplementów i nagle wszystko się ułoży. Nie. Jakby trzeba dopiąć odżywianie, trzeba być aktywnym fizycznie, trzeba dobrze spać, trzeba mieć dobre relacje, zarządzać dobrze stresem i do tego, jak dołożymy sobie jeszcze odpowiednią suplementację, to wtedy możemy mieć naprawdę świetne efekty. Więc ten punkt musiałem od razu na starcie powiedzieć, że pamiętajcie, suplementy to z definicji jest uzupełnienie diety, ok? Czy coś na zasadzie, że jak nie, nie dośpisz, to kawa ci nie zrekompensuje snu, ona ci pozwoli po prostu lepiej trochę funkcjonować przez krótki czas. A tak samo będzie z suplementami, jakby jak nie dopniesz tego wszystkiego, one niewiele dadzą. Jeżeli chodzi o niedoczynność tarczycy, najpopularniejszym tak naprawdę schorzeniem jest choroba Hashimoto, czyli niedoczynność tarczycy na tle autoimmunologicznym. Z roku na rok coraz więcej osób tę chorobę niestety ma, jestem w tym gronie również ja, a mi to zdiagnozowano mniej więcej, jak miałem dwadzieścia jeden lat, czyli osiem lat temu. A jak sobie z tym radzę? Przez osiem lat już zebrałem mega dużo doświadczenia. Na dzień dzisiejszy, tak jak mówiłem w swoich poprzednich filmach, naprawdę czuję się super, nie czuję za bardzo, żebym miał y, tę niedoczynność tarczycy, więc w tym filmie postaram się podzielić z wami kilkoma wskazówkami tak naprawdę dotyczącymi suplementacji, bo w innych filmach mówiłem o tym, jak jem, jak ćwiczę i tak dalej. Nie mówiłem jeszcze do tej pory nic na temat suplementacji, więc postanowiłem na ten temat również nagrać, bo po prostu cały czas dostaję a pytania, czy to na moim Instagramie, czy na YouTubie, czy to na TikToku raz dostałem, a, którego dopiero zacząłem niedawno w sumie prowadzić i gdzie jeszcze? Na mailu oczywiście. Więc oczywiście standardowo, jak macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie na kontakt strefa przemian kropka p l, a my dzisiaj będziemy mówić tutaj właśnie o tej suplementacji, o takich najważniejszych suplementach, które uważam, że każdy albo większość osób powinna brać, jeżeli chce, żeby ta tarczyca naprawdę super pracowała i żebyście po prostu się czuli lepiej, tak? Zanim jeszcze przejdę do tych suplementów, to chciałem w skrócie powiedzieć trochę, jak wygląda w większości, bo to jest generalizacja, ale w większości a leczenie choroby Hashimoto w Polsce to jest mniej więcej tak, że się idzie do lekarza, czasem robi U S G, a nie zawsze, e, każe zrobić T S H, jeżeli jest wyższe niż dwa i pół, a w ogóle jak ma już ze cztery pięć, no to już w ogóle wtedy jest masakra, daje, mówi, że jest masakra i wtedy daje Euthyrox albo Letrox, dziękuję, do widzenia, proszę brać raz dziennie, jak jest dalej źle, to trochę więcej, jak jest dobrze, to zostawiamy.
I tyle, tak jakby, tak, kropka. Nie, nie ma, nie słyszałem jeszcze od naprawdę, codziennie prowadzimy dziesiątki rozmów z różnymi ludźmi, nie słyszałem jeszcze, żeby na przykład lekarz jakikolwiek u osoby, która ma niedoczynność tarczycy na tle autoimmunologicznym, zwrócił uwagę na to, żeby na przykład zmienić coś w diecie. Jeszcze nie spotkałem się przez te ostatnie lata pracy z osobą, która na przykład powiedziała, no, byłam u lekarza i powiedział, że tutaj muszę jeszcze zmienić styl życia, muszę poprawić dietę, aktywność fizyczną i tak dalej. Nie spotkałem się jeszcze z tym. Lekarze mają podkładkę w postaci wysokiego T S H, co oczywiście może świadczyć o niedoczynności tarczycy, a dają Letrox, Euthyrox, kropka, to dziękuję, do widzenia. Jakby to nie jest leczenie choroby Hashimoto, to nie jest leczenie niedoczynności tarczycy, jakby oczywiście ten lek pomoże, ale tutaj trzeba się skupić na tym wszystkim, co wymieniłem na początku filmu, w innym przypadku będziemy dalej się czuli jednak mimo wszystko słabo. I ta niedoczynność tarczycy, którą możemy trochę wygasić, bo oficjalnie nie da się wyleczyć chorób autoimmunologicznych. I nie wysyłajcie mi jakichś filmików, że jest gdzieś na świecie jakiś lekarz, który mówi, że się da. A no, na ten moment choroby autoimmunologiczne to jest na tyle złożony temat, że to jest cały czas jeszcze mimo wszystko zagadka w świecie naukowym, jak można to wyleczyć. Na ten moment się nie da, po prostu. Można wygasić to do pewnego stopnia, oczywiście. Ja na przykład tak czuję, że mam, naprawdę czuję się bardzo dobrze, nie czuję żadnych, nie mam praktycznie żadnych objawów z niedoczynności tarczycy. Ale nie mówcie mi, że da się to w stu procentach wyleczyć, no bo na ten moment się niestety nie da. Cały czas szukam informacji na ten temat i cały czas jeszcze tego nie znalazłem. Obiecuję, że jak znajdę, to od razu się a, z wami podzielę. Także podsumowując ten punkt, uważam, że lekarze trochę bardziej powinni patrzeć szerzej na to wszystko i dawać trochę racji, jeżeli chodzi o odżywianie, aktywność fizyczną, sen, który jest absolutnie kluczowy i przede wszystkim dbanie o jelita. Tutaj w ogóle o jelitach często zapominamy, a tak naprawdę jelita to jest nasza odporność w zdecydowanej większości. Wszyscy to olewają. Dziwne, że w tych czasach nadal to się dzieje. No dobra, przejdźmy do tej suplementów po tym dłuższym takim wstępie, dlatego był trochę dłuższy, bo uznałem, że jest bardzo istotny. A tak naprawdę bazując na badaniach, oczywiście wrzucę je wszystkie w opisie, tych suplementów na działanie tarczycy jest mnóstwo. Fakty są takie, że tak naprawdę wszystko musi być w naszym organizmie pod dostatkiem, że tak to ujmę, żeby nasza tarczyca pracowała super. Więc tak naprawdę ten film to mógłbym nagrać i na piętn- o piętnastu suplementach, bo jak ktoś ma duże niedobory, a to, to może i piętnaście suplementów brać, więc pamiętajcie, jeszcze raz powtarzam, odżywianie, to co jecie, musi być jak najwięcej mikroskładników, pamiętajcie o tym, błagam. Teraz tak, a jeżeli chodzi o suplementy, no to tak myślę, że o pięciu takich kluczowych absolutnie powiem. A tutaj sobie przygotowałem dwa takie, które są moim zdaniem kluczowe, a nie do końca aż tak bardzo popularne, szczególnie, szczególnie ten. W każdym razie suplement numer jeden, o którym powiem, to jest selen.
dwieście mikrogramów dziennie, a zwykle się zaleca dla osób, które właśnie tę niedoczynność tarczycy mają. Codziennie należy takie coś brać. Selen w diecie można oczywiście uzupełnić, aczkolwiek jest to trudne, a biorąc pod uwagę to, że selen jest tak bardzo istotny, jeżeli chodzi o pracę tarczycy, to uważam, że nawet sto mikrogramów dziennie dla bezpieczeństwa również można a, brać. To nie jest też taka dawka, żebyśmy mogli przedawkować, więc spokojnie. Więc jakby suplementem numer jeden, który polecam zdecydowanie, e, będzie selen i tak jak powiedziałem, albo niektórzy dwieście dziennie. Zacznijcie sobie po prostu od stu mikrogramów dziennie, to jest zwykle jedna tabletka, a, i zobaczcie, jak się czujecie. Jeżeli nie czujecie żadnej różnicy, to możecie zwiększyć ewentualnie do dwóch. Tylko też z tym ostrożnie, bo to często jest tak, że wdrażając jeden suplement możemy nie zobaczyć większej różnicy. Może czasem tak, że widzimy, ale nie zawsze, więc jakby to też na spokojnie, to jakby z suplementami bardzo ważne jest to, żeby jednak z jakimś ekspertem to dogadywać, ile brać, jak często i tak dalej, żeby nie przesadzić też w drugą e, stronę. Drugi suplement, o którym e, chciałem powiedzieć, to jest na pewno omega trzy. E, to jest suplement, który działa przede wszystkim przeciwzapalnie. Omega trzy w tych czasach jest strasznie trudno a, uzupełnić, więc bardzo, bardzo polecam dobrej jakości suplement, który potem trzymamy w lodówce. Pamiętajcie, omega trzy. A należy kupić, bo tak naprawdę niby z łososia jest ta omega trzy, okej, tylko żeby mieć takiego łososia, który tej omegi trzy będzie miał, to on nie może być hodowany, on musi być dziki i tak dalej, więc to jest naprawdę ogromny wydatek i ciężko go po prostu zdobyć, więc jest mega trudno, a jeżeli chodzi o roślinne źródła omegi trzy, one się bardzo słabo wchłaniają, więc to też nie jest do końca będzie uzupełnienie. Więc omega trzy, a jakiś oczywiście link do suplementów wrzucę a w opisie. W ogóle to jak, jak widzicie, to są suplementy GymBeam, macie na hasło Szemraj, a na Szemraj pięć bodajże, na Szemraj pięć. E, macie zniżkę, więc jak ktoś chce, to oczywiście tutaj polecam. Z tej strony możecie sobie kupić te wszystkie suplementy, chyba o których, tak, wszystkie, o których dzisiaj powiem. E, mówię, linki zostawię w opisie do tego filmu. E, to były dwa. Trzeci, no to oczywiście, oczywiście będzie witamina D. Tutaj również kwestia ilości jest bardzo dyskusyjna, dlatego że ja przez długi czas brałem nawet dziesięć tysięcy jednostek międzynarodowych dziennie. I to jest tak, że ta witamina D do pewnego momentu rośnie, a na pewnym momencie ona się zatrzymuje. I zauważyłem, że czy bym brał dziesięć codziennie, czy co dwa trzy dni, ona już mi nie, nie, nie wzrastała. Więc jak komuś polecam, przede wszystkim polecam zrobić sobie badanie witaminy D trzy w organizmie i jak sobie to sprawdzimy, ile ich jest, ile jej jest, to wtedy ewentualnie uzupełniamy o dietę i po miesiącu sobie znowu sprawdzamy o dietę i suplementy. A potem po miesiącu sobie sprawdzamy właśnie, ile jej znowu mamy. Czy jak u kogoś wyjdzie standardowo, wychodzi między pięć a piętnaście w badaniu, to jest bardzo mało, szczególnie dla osób, które mają chorobę Hashimoto, wtedy zdecydowanie polecam, żeby tego było ponad pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt w badaniu, jeżeli chodzi o witaminę D, a wtedy sobie uzupełniamy. Niektórym wystarczy dwa tysiące jednostek, niektórym cztery, ja brałem dziesięć, nie wzrosło mi, wzrosło mi w takim optymalnym punkcie chyba do sześćdziesięciu pięciu, mimo tego, że, że brałem dziesięć tysięcy jednostek międzynarodowych codziennie przez chyba dwa miesiące.
Więc też na spokojnie. Z witaminą D jest tak, że mamy jej ogromne niedobory, dlatego że większość nas, mówię tutaj o Polsce, jednak mieszkamy w takim terenie, w której ciężko tą witaminę D mieć, mamy ją głównie ze słońca, że tak powiem, a więc tutaj trzy czwarte roku albo przynajmniej dwie trzecie roku a mamy jednak bardzo pochmurne niebo i tak dalej, więc ciężko po prostu tą witaminę D uzupełnić, więc mówię, witamina D również jak najbardziej polecam, nie musicie się jej bać, badacie sobie poziom dzisiaj, potem za miesiąc, za dwa sprawdzacie poziom. Osoby, które mają niedoczynność tarczycy ponad pięćdziesiąt musicie mieć jej w badaniu, żeby naprawdę czuć się e, dobrze. Bardzo polecam. Czwarty suplement, o którym chciałem powiedzieć, to jest oczywiście cynk. A tutaj również badania sugerują, że odpowiednia jego ilość będzie pomagała, e, tak naprawdę grała kluczową rolę, jeżeli chodzi o produkcję T S H, jeżeli chodzi o odpowiedni poziom T trzy i T cztery, więc tutaj zdecydowanie również polecam a cynk suplementować. To ile bardzo mocno sugeruję, żeby każda osoba się zgłosiła do eksperta. Możecie pisać do mnie i ewentualnie wtedy będziemy po prostu a, zastanawiać się, ile zwykle tyle, ile jest na opakowaniu napisane, bo tam są zwykle bardzo małe tableteczki, tyle jest jak najbardziej wystarczające. I piąty suplement, a, czyli w sumie ten, który tutaj mam przygotowany, bardzo mało popularny w Polsce, inozytol. On bardzo podobnie jak cynk będzie, jeżeli chodzi o kwestię tarczycy, a pomagał po prostu w produkcji odpowiedniej liczby hormonów. Inozytol też będzie pomagał Wam w spaniu. Ma bardzo, bardzo szerokie działanie, jeżeli chodzi o nasz organizm. Cały czas nowe badania z nim wychodzą, więc to jest taki bardzo uniwersalny suplement, który bardzo polecam i który naprawdę super, yy, działa. Więc podsumowując ten film, pięć suplementów to jest selen, omega trzy, witamina D, cynk i inozytol. Oczywiście tu można jeszcze pomyśleć na przykład o suplementacji witaminy B dwanaście, a jeżeli chodzi o jod, to jest kwestia mega dyskusyjna, nie chcę się jej podejmować w tym filmie. A dużo osób mnie pyta na przykład o to, czy ja biorę jakiś hormon tarczycy. Ja biorę naturalny, ale o tym też chcę nagrać zupełnie nowy, oddzielny film, dlatego że to jest też mega złożony temat. Czyli ja nie biorę ani Letroxu, ani Euthyroxu, a ja nagram następny film o tym, jakby, jak u mnie to wygląda. Ja biorę po prostu ekstrakt z naturalnej a, tarczycy, możecie sobie to ewentualnie trochę pogooglować, ale to nie jest tak, że ja komukolwiek to zalecam, po prostu nagram na ten temat film i wam to wszystko wyjaśnię, jak to u mnie a, wygląda. Tyle chyba ode mnie na temat suplementacji. A pamiętajcie o tym, podstawa to dieta, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie kontakt małpa strefa przemian kropka p l. Oczywiście nasza kompleksowa opieka, jak zawsze ją polecam, dostajecie od nas unikalny kontakt, dostajecie ponad trzysta przepisów, jadłospisy, spersonalizowany plan treningowy, Kurs Więcej niż odchudzanie jeden zero, poradnik skutecznego odżywiania, który jest cały czas aktualizowany, nigdzie nie jest do kupienia, tylko dostajecie właśnie u nas na platformie i oczywiście dostęp do naszej zamkniętej grupy na Facebooku. Strefa Przemian Team się nazywa, tam są tylko i wyłącznie nasi podopieczni. E, możecie sobie oczywiście też sprawdzić nasz bezpłatny jadłospis na siedem dni, tam dostajecie dostęp do dwudziestu pięciu przepisów, do, one są też rozpisane w ten jadłospis, a i dostajecie też oczywiście dostęp do kilku pełnometrażowych treningów. To wszystko za darmo, wystarczy wejść po prostu na strefa przemian kropka p l, w prawym górnym rogu macie zarejestruj się, klikacie to, podajecie, robicie to dosłownie w dziesięć piętnaście sekund i macie już te dostępy, więc sprawdźcie sobie. Grupa na Facebooku pomaga w odchudzaniu bez hejtu i kompleksów, tam jest ponad pięćdziesiąt tysięcy osób. Z kim przystajesz, takim się stajesz, dąż do tej grupy, zobacz, ile tam jest naprawdę mega, mega dużo a, inspiracji i motywacji. No co, tyle ode mnie. Za chwilę tutaj się wyświetli kolejny film, bardzo proszę zobacz go, bo im więcej wiesz, tym będziesz mieć lepsze efekty. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu, mam nadzieję, widzimy się w kolejnym. Kłaniam się, cześć.